W czasie okrągłego stołu Przemoc, społeczeństwo, władza na tegorocznych Igrzyskach Wolności mówiliśmy m.in. o tym, jak fundamentalne znaczenie ma dzieciństwo i dziecko. Widzieliśmy, że przez ostatnie dekady społeczny status dziecka ulega dynamicznej zmianie, ale ciągle odpowiedź na pytanie o to, czy dziecko jest podmiotem praw, czy jego podmiotowość jest przestrzegana, jest odpowiedzią negatywną. Mówiliśmy o skali doświadczeń przemocy wśród dzieci, że ponad 40% z nich doświadcza przemocy ze strony bliskich dorosłych, a ponad 50% ze strony swoich rówieśników. I to doświadczenie jest doświadczeniem formacyjnym, które wpływa na funkcjonowanie dziecka. Mówiliśmy o tym, że słowo podmiotowość oznacza tak naprawdę zobaczenie w dziecku człowieka, obywatela, włączenie je do wspólnego świata, do świata, w którym normą nie jest dorosłość.